Spadająca gwiazda i jedno życzenie. W małej wiosce, ukrytej między wzgórzami, gdzie nocą słychać było tylko świerszcze i szemrzący strumień, mieszkał chłopiec o imieniu Antek. Antek miał 11 lat, rude włosy w wiecznym nieładzie i nieodłącznego towarzysza, psa o imieniu Puzel, który potrafił zasnąć dosłownie wszędzie, nawet na poruszającym się wozie. Każdego wieczoru Antek wychodził z Puzlem na pobliskie wzgórze. Kładli się tam na kocu i patrzyli w nocne niebo. Chłopiec znał wszystkie gwiazdozbiory, Wielką Niedźwiedzicę, Kasjopeję, Oriona. Lubił wyobrażać sobie, że każda z gwiazd to okno do innego świata. Ale pewnego wieczoru, gdy powietrze pachniało sianem, a niebo było wyjątkowo czyste, zdarzyło się coś niezwykłego. Antek właśnie opowiadał Puzlowi o gwiazdozbiorze Łabędzia, gdy niebo przecięła spadająca gwiazda. Była jasna jak błysk latarni, a jej smuga rozciągnęła się przez pół nieba. Antek wstrzymał oddech. Puzel, spadająca gwiazda, wyszeptał. Trzeba pomyśleć życzenie. Zamknął oczy i przez chwilę milczał. Potem powiedział cicho. Chciałbym, żeby dziadek znów mógł chodzić po lesie, tak jak dawniej. Dziadek Antka, stary leśnik, już od wielu miesięcy siedział w domu z chorym kolanem. Marzył, żeby jeszcze raz przejść się znajomymi ścieżkami, usłyszeć stuk dzięcioła, zobaczyć wschód słońca nad stawem, ale ból nie pozwalał mu nawet zejść po schodach. Nazajutrz nic się nie zmieniło. Dziadek nadal siedział w swoim bujanym fotelu, popijając herbatę z miodem. Antek nie mówił nikomu o swoim życzeniu. W głębi serca myślał, że to może tylko bajki, te całe życzenia przy spadających gwiazdach. Ale trzeciego dnia dziadek sam zszedł na podwórko. Coś mi dziś mniej rwie w kolanie, mruknął, opierając się na lasce. Może by tak do lasu? Antek zamarł. Naprawdę? Chociażby kawałek, odparł dziadek z uśmiechem. I poszli. Powoli, krok za krokiem, z Puzlem wesoło plączącym się dookoła. Szli znajomą ścieżką wśród brzóz i sosen, gdzie mech był miękki jak poduszka. Dziadek stanął na polance, spojrzał na drzewa i uśmiechnął się tak, jak dawno już nie potrafił. Antek nie musiał nic mówić. Wiedział, że życzenie się spełniło. Może to było tylko zbieg okoliczności, a może gwiazdy naprawdę słuchają tych, którzy patrzą w nie z otwartym sercem.
Tamtej nocy znów poszedł na wzgórze. Spojrzał w niebo i powiedział: Dziękuję. I choć tej nocy żadna gwiazda nie spadła, Antek czuł, że ktoś tam na górze słucha.